Siemanko, witam serdecznie. Ja nazywam się Łukasz. Nie wiem, jak będzie nazywał się kanał, ale to jest prezentacja mojego motocykla. Pierwszy materiał na tym kanale. Jest to Junak M12 Vintage. I tak właśnie to jest taki motocykl. Na tym motocyklu będziemy nagrywać nasze motowlogi następujące następne. Nic, żadnej innej maszynki nie mam, więc został nam tylko ten motor. Proszę bardzo. Tak on się prezentuje. Junak M12 Vintage. Raz już się na nim wypierdoliłem, więc... A w ogóle tu próbowałem zrobić coś z tłumikiem, bo akurat ten motor ma taki słaby troszeczkę dźwięk, ale nic z tego nie wyszło. Na razie nie olałem to. Tutaj mamy troszkę przytarty ten podnóżek. Tak samo tutaj. Ale nieważne, to jest nieważne. Zobacz, proszę bardzo, tak on się prezentuje. Bardzo fajnie jedzie, na przykład zamyka ten licznik. Nie wiem, ile ten licznik daje rzeczywistej prędkości. Nie ma 120 km na godzinę, jest wyskalowany do takiej prędkości. Nie wiem, jaka jest realna. Teraz jest postawiony na nóżce centralnej. Odpalimy go. Proszę bardzo. W ogóle nie wiem, dlaczego tak jest. O, pompa się ładuje. Jak jest nóżka ta taka normalna, zablokowana, to wtedy tutaj się klika i motor nie odpali. Teraz pompa załadowała paliwo i możemy go odpalić, tak? Jeszcze jedną rzecz chcę przekazać wam. To jest taka coś, że nie wiem dlaczego, ale tu jest taki pstryczek, który w ogóle zaprezentuje, pokazuje. No są przełączniki światła, tak? A u mnie cały czas, jak jest motor na zapłonie, to cały czas się palą wszystkie światła. Więc nie wiem, dlaczego tak jest, ale okej. Odpalimy go. Odpala się oczywiście szybko. No i tak chodzi, nie? Jest malutka, takie kurde, malutka pojemność. Mam nim przejechane 629 km, więc na razie nowiutki motocykl. Zobaczymy, jak on brzmi. Taka popierdółka, nie? No i tyle na razie mogę wam zaprezentować. To jest pierwszy materiał Junak M12 Vintage i tyle. Tak jest, bardzo ładny motocykl. Wybrałem go ze względów wizualnych, tak samo no jest kozak pod względem wizualnym. Nie wiem, jak to wygląda na kamerze, ale prezentuje się bardzo fajnie. Kilka dziadków mnie już zawsze zaczepiało i się pytało, czy to jest taki Junak, jak było kiedyś, nie? Bo oczywiście logo jest takie samo, jak było w starym Junaku. No ale to jest całkiem inny motocykl. Pojemność jest malutka, 125. Na takich motorach tylko mogę jeździć, bo nie mam kategorii prawa jazdy B, tylko, a czy B mam właśnie, nie mam kategorii A, żadnego A2, nic, tylko jeżdżę na kategorii B. Bo na takich motocyklach oczywiście można jeździć. Dobra, to było na tyle w tym materiale. Ja jedziemy, może przejedziemy się i zobaczymy, jak to łazi. Może jeszcze w tym materiale, albo nagramy kolejny film.